Drugie wideo Easy I T Security kropka P L, projektu, który ma na celu znaczne zwiększenie poziomu bezpieczeństwa osobistego i firmowego poprzez wiedzę na temat zagrożeń, zmianę pewnych nawyków, użycie narzędzi często z bezpłatną licencją i bardzo prostych we wdrożeniu. I zaczynamy drugą część dzisiaj cyklu porad wideo na temat weryfikacji dwuetapowej. Trzeba ją stosować tam, gdzie jest możliwe, ale od razu mówię, że nie jest to najwygodniejsze rozwiązanie. Ostatnio mówiliśmy o hasłach. Hasło. I no, hasło, rzecz fundamentalnie ważna. Już nie będziemy dzisiaj do tego wracać, ale może się tak zdarzyć, że ktoś nam to hasło przejmie, będzie jakieś oprogramowanie, szkodliwe oprogramowanie, które to hasło podsłucha, być może zostanie to hasło podsłuchane w sieci hotelowej. No i co w tym momencie, czy jest możliwość ochrony jeszcze, która idzie dalej? Jest oczywiście, jest oczywiście taka możliwość. Jest to dwuetapowa weryfikacja. Weryfikacja. Jest to dwuetapowa weryfikacja. Znana zresztą z akceptacji transakcji bankowych, tak? I tam jest, tam jest oczywiście nasze hasło. Często wpis-, wpisywany jest tylko fragment hasła do systemu bankowego plus S M S kod. I bardzo dobrze by było, gdy, gdyby nie łączyć tego na jednym urządzeniu, aczkolwiek w przypadku mobilnych aplikacji bankowych e, łączymy często to na jednym urządzeniu, no i to nie jest bezpieczniejsze, najbezpieczniejsze rozwiązanie. E, dobrze by było, żeby przy, przy, w przypadku kont firmowych, w przypadku dużych przelewanych kod, kon, kwot nie łączyć tego po prostu na jednym urządzeniu, tak? Czyli hasła do konta bankowego i S M S kodu. Jeszcze jedna fundamentalna, ważna sprawa. Ja będę chciał poświęcić jeszcze kolejne wideo na temat bezpieczeństwa transakcji bankowych, ale już dzisiaj trzeba wyraźnie powiedzieć i to wielokrotnie powtarzać, że powinno się sprawdzać numer konta w S M S kodzie. Dlaczego? Dlatego, że już przestępcy rozpowszechniali takie oprogramowanie, które przyklejało się do aplikacji bankowej i podmieniało w locie numer konta na konto przestępców internetowych i widać to było dopiero w S M S kodzie albo w potwierdzeniu płatności. Jak to jest z tą dwuetapową weryfikacją? Jest taki ser-, serwis two factor, two factor auth kropka org, gdzie możemy y, zorientować się, czy nasz dostawca usług pocztowych, usług finansowych y, ma y, to, y, to dwuskładnikowe uwierzytelnianie uruchomione i wpisać sobie w Google Jak uruchomić dwuskładnikowe uwierzytelnianie, na przykład do konta Google, tak? I zabezpieczyć swoją pocztę dodatkowo. Tak jak zabezpieczamy dane w banku. I tam wszędzie, gdzie ktoś może działać w Twoim imieniu, gdzie ktoś może wysłać maila, gdzie ktoś może zmienić informację o Tobie w internecie, yy, musimy być czujni i powinniśmy, powinniśmy starać się skonfigurować dwuskładnikowe uwierzytelnianie. I zwykle jest tak, że logujemy się hasłem, musimy podać S M S kod i plus dostajemy jeszcze e-mail po to, żeby z takim alertem, tak? Po to, żebyśmy wiedzieli, że ktoś próbuje się uwierzytelnić, e, uwierzytelnić na nasze konto. I oprócz tego, że powinniśmy zabezpieczyć swoje konto pocztowe, na przykład na Google, na Office trzysta sześćdziesiąt pięć, bo takie możliwości też Office trzysta sześćdziesiąt pięć daje, w zależności od tego, kto, jaką, kto jakiej poczty biznesowej używa, to również moim zdaniem powinniśmy zabezpieczyć powinniśmy zabezpieczyć nasze konta z informacjami personalnymi. Chociażby konto Facebooka da się konto Facebooka da się zabezpieczyć dwuskładnikowym uwierzytelnianiem i oczywiście konto też LinkedIna. LinkedIna. Tym bardziej, że LinkedIn miał, miał już w historię taką, że zostały, zostały wykradzione hasła i baza użytkowników do LinkedIna. Dlatego dbajmy o to, dbajmy o bezpieczeństwo usług, które używamy, dbajmy o, o to, żebyśmy, żebyśmy zabezpieczali swoją tożsamość, dane, które publikujemy w internecie, żeby ktoś nie, nie zadziałał w naszym imieniu, żeby ktoś nie popsuł nam wizerunku chociażby. Jak to zrobić w dodatkowych tutorialach na kanale oczywiście easy I T security kropka p l.